Siemano! I w końcu, ale piękny dzisiaj dzień. Drugi piękny dzień. Zobaczcie sobie, jak wygląda rzepaczek. No, zapowiada się ładnie ten rzepaczek. Chociaż mamy tutaj góreczkę. Jest to na najgorszej, w sumie tutaj takim można powiedzieć, w bardzo złym miejscu, a wygląda nie najgorzej. Widzicie? Ile lata tutaj much. Rzepak już po pąku. dziesięć centymetrów wysokości. Pień, ale nie wszystkie. Jedne się obudziły, drugie nie. Nie wiem, od czego to zależy, ale no można powiedzieć, że jeszcze troszeczkę na skracanie moim zdaniem jest za wcześnie. Tak ja, tak ja uważam, nie wiem jak wy. Więc y, dzisiaj tak, dzisiaj rano sobie tutaj pos-, pozwoliłem sobie postawić, wymienić wodę ogólnie i postawić, bo do tej pory nie było żadnego robaka. Zobaczcie, co się stanęło od rana. Jest godzina czwarta po południu. Jest chowacza od groma i słodyszek. Tam jest słodyszek, słodyszek to nie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, nie będę liczył, bo jest go od groma. E, tutaj mamy próg szkodliwości na chowacza brukwiaczka. To jest jakieś dziesięć chrząszczy na trzy dni. My tu mamy od rana jakieś trzydzieści. E, co tam jeszcze mamy? Gdzie jest ten słodyszek? Tu mamy słodyszka. Słodyszek. Jeden chrząszcz na roślinie. Trzy, pięć chrząszczy na roślinie. No, na, no tak, ale w zbiorniku, w pojemniku? No dobra, to jest próg szkodliwości chyba na tym, na roślinach. A tutaj? No tu chowacz jest tylko. Dobra, nieważne. Coś tutaj pokręcili. Ale mimo wszystko, o, patrzcie, przed chwilą przyleciał kaskader. Widzicie? A, wpadł do wody. O, to dziad. Dobra. Więc tak, e, nie namyślając się dwa razy, na skracanie za szybko, robak musi być, bo robak już niestety, jak już naleci, to już będzie siedział. Temperatura powyżej dziesięciu stopni i on będzie wpierniczał, nie będzie patrzył, czy zimno, czy ciepło, będzie wpierniczał ten rzepak nam. A jest tego robactwa, powiem, tam, powiem wam tutaj, lata od cholery. E, I co? Tutaj może pójdziemy w dół troszeczkę w lepszy ten rzepaczek.
Ładny kolorek ma ten rzepaczek. Ładnie się krzewi, bardzo ładnie jest dokrzewiony. Dużo takich bocznych ma o, rozgałęzień. E, więc warto o niego w tym roku zadbać, tym bardziej, że cenę mamy jaką mamy. Bardzo dobrą. Jak ktoś podpisał <laughs> teraz, to ma bardzo dobrą cenę. Jak ktoś podpisał szybciej, tak jak ja, to ma taką sobie, no to nie jest zła cena, ale lepsza niż ta. Znaczy nie jest lepsza niż ta, więc jest gorzej niż teraz. E, zawsze człowiek sobie pluje w brodę jak, jak ten. Jak podpisze, myśli, że jest, o kurde, zarąbista cena, a za miesiąc jest jeszcze lepsza, mówi, kurde, mogłem poczekać, ale kto wiedział, nieraz tak było, że też ludzie wszyscy czekali, chyba w tamtym roku tak było, że było właśnie o tej porze była dobra cena, a później wszystko spadło po, i po prostu poszło na łeb. Nie wiem, czy to w tamtym, czy, czy dwa lata temu, nie pamiętam. E, więc tak, wracając do tematu opryskiwania, lecimy tak. E, prochloraz, po prostu robimy tę zerówkę z lekkim skracaniem, czyli prochloraz z tebukonazolem. Tebukonazol idzie w granicach stu trzydziestu gram czystego, czy, czy, czystej substancji. O, czystej substancji. Do tego e, dajemy nawozy, oczywiście bor, jeden litr, to jest jakieś sto pięćdziesiąt gram. Do tego jeszcze dorzucamy amino mikro, ja akurat z Ekoplonu, akurat, na, akurat to mam. E, amino mikro antys, antystres, coś takiego to jest to. E, pół kilograma i no i robak. Cypermetryna. E, dajemy robala i działamy, dobra. Nie będę się za bardzo rozgadywał, bo szkoda mi czasu, a jeszcze przede mną dwadzieścia hektarów, w sumie ten cały zbiornik. I już jeden, dwadzieścia hektarów już poszło. No powiem wam, że nie najgorzej wygląda ten rzepaczek. Ale tu, tutaj wygląda normalnie mega, tak wybujał się. No fajnie to wygląda. Ale już, już idzie w pąk. Dobra. Tyle z dzisiejszego vloga. Będzie bardzo taki skromny, krótki. pięć minut. Trzymajcie się. Wszyscy pewnie już też z niecierpliwością chcą pryskać. Pewnie wszyscy chcą teraz pryskać z niecierpliwością rzepaki. Dobra, rzucimy otworek D J Wuja, D J Wuja i ten. Popatrzcie sobie, jak to, jak to się dzieje. Jak to będzie zaraz, proszę Państwa. Gotowi do startu. Start.
No, jesteśmy teraz na innym polu. <clears throat> Tutaj wygląda rzepak o wiele lepiej niż tam. Tamto, no można powiedzieć, to jest kichowate, naprawdę kichowate. No, zobaczcie sobie tutaj. Rzepaczek już idzie. A, są. Są ponczusie. Tłusty czwartek. No i tutaj wygląda o wiele lepiej ten rzepak. Gęściutki, równiutko. Ale dlaczego? No, otóż dlatego, że mamy tak, płaskie pole. I co najważniejsze, klasa czwarta A. Więc bardziej zwięzła. Wystarczy troszeczkę lepszej trochę ziemi i od razu wszystko ładnie, pięknie rośnie. I nie trzeba się za bardzo przy, przy tym w ogóle latać. Samo rośnie. A jak jest piach, to trzeba chuchać, dmuchać i tak nic z tego nie ma. Także takie moje spostrzeżenia. Oczywiście jestem bardzo błyskotliwy i spostrzegawczy, że tak jest. <laughs> No ale niestety. Jak jest dobra ziemia, to wszystko tu na dobrej ziemi wszystko rośnie. Choćby, nie wiem, nawet, możemy nawet o połowę zaniżać dawki nawozów na takich mocniejszych ziemiach. I tak urodzi, tak urodzi. A na piachu choćbyśmy nawalili tonę, tonę, tonę tego nawozu, to i tak po prostu w drugą stronę może być. A jak nie damy, to już w ogóle wtedy nie mamy na co liczyć. Bo nie dość, że słaba ziemia, to słabo rośnie, to trzeba wtedy więcej nawozów. Jak jest przekropnie, to wtedy da. A jak jest susza, To nie da. I jest jak jest wtedy. Jest kicha. A tak często u nas jest. Teraz ostatnio trzy lata, cztery lata z rzędu, trzy lata z rzędu. No zobaczcie, jak ten rzepaczek. Jak wam się podoba? Ten... Może wyrwiemy, co? A, poświęcimy jednego, co? Nie ma to tamto. Ha! <laughs> Co to się dzieje, proszę państwa? Zobaczcie. Nawet nie myślała, że będzie na kamerce. W YouTube'a. Słynna dżownica. Tego. Puszczaj się. Hm. Wlazła i nie chce cię puścić. Dobrze jej w tym korzeniu. O, jest. No to co? W takim razie jedziemy sobie w weekend na ryby. Ale fajna dżowniczka. I teraz tak. Korzonek. Mam numer buta czterdzieści jeden, no to gdzieś taka, gdzieś taka wysokość. Ładnie wygląda korzonek, powiem wam. Dużo włośników. Wręcz no obklejone. Trzeba to pourywać. Nie mam noża, żeby go rozkroić niestety. No ale nie wygląda to najgorzej. Ten rzepaczek. Bardzo dużo ma rozkrzewień bo bocznych pędów. Także coś z tego rzepaku tutaj będzie. Są gorsze rzepaki oczywiście. Ale to jest jedna z najlepszych działek. I to jest rzepak Exquisite. Czyli wiecie, co to jest za rzepak. To jest siany z własnego siewu. To tyle z dziś, dzisiaj. Piękna pogoda. Dzień dobiega końca. Jak szybko się zaczął, tak szybko się kończy. Ale robota zrobiona, to najważniejsze. Jeszcze tylko zostało mi jakieś piętnaście hektarów, niecałe. Niecałe pięć, no, no trzynaście hektarów. I na dzisiaj starczy. Reszta tam przebiera ziemniaki. Dają sobie radę beze mnie. Całe szczęście. <laughs> Dobra. Na razie. Tyle z dzisiaj. Trzymajcie się.